Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się ogarem wojny Jonesym, który jest dostępny w sklepie okolicznościowym za dwa tysiące osiemset golda. I ta postać posiada premię pod granaty, mianowicie na proficie dowódcy zwiększamy limit użyć granatu odłamkowego o cztery, a na proficie standardowym jest to zwiększenie tego limitu o jeden. I teraz tak, jeżeli chcecie grać tą postacią, no to musicie sobie również zakupić czterolistną tygrysicę, która jest po prostu całkiem spoko pod buildy pod granaty i dzisiaj będziemy również jej używać w buildzie i po prostu ona ma taki perk, który sprawia, że po czterdziestu pięciu likwidacjach otrzymujemy jeden dodatkowy ładunek granatu odłamkowego. Na proficie dowódcy jest to dwadzieścia likwidacji. Więc jeżeli chcecie grać ogarem wojny, no to musicie sobie zakupić czterolistną tygrysicę z racji tego, żeby mieć po prostu dodatkowy perk pod granaty. Jeżeli chodzi o build, no to złożyłem sobie coś takiego, mianowicie cztery perki pod granaty plus bojowe bity. I teraz tak, profit drużynowy wynocha. Pamiętam, jak kiedyś ten profit posiadała tylko mityczna mistrzowska grenadierka Ramirez, która również jest w tym buildzie. Mianowicie za każdego żołnierza granat odłamkowy pozostawia naładowany obszar zadający osiemnaście punktów bazowych obrażeń od energii w każdej sekundzie przez sześć sekund. Obszar zwiększa się o czterdzieści procent za każde dopasowanie. Czyli tak naprawdę w momencie, kiedy mam pięć dopasowań, no to ten obszar zwiększa się o dwieście procent i jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko. I teraz tak, w drużynie wsparcia mamy profity takie jak większe jest lepsze, czyli zwiększamy promień wybuchu granatu odłamkowego o pięćdziesiąt procent, bomba kasetowa, granat odłamkowy tworzy dodatkowo małe granaty, które wybuchają i zadają obrażenia. Zwiększenie damage'u granatów o trzydzieści procent, generowanie granatów i bojowe bity, które sprawia, że w momencie, kiedy zlikwidujemy dziesięciu wrogów w przeciągu dziewięciu sekund, daje nam efekt rockowego riffu i przy tym zwiększa nam damage o pięćdziesiąt procent i prędkość ataku w zwarciu o trzydzieści dwa procent. I lecimy na sto sześćdziesiąt, żeby pokazać wam, jak to się sprawdza na tak wysokich misjach w ratowaniu świata. No i rozpoczynamy misję, to jest ewakuacja schronu sto sześćdziesiąt. No i ja tutaj troszeczkę sobie pobudowałem, miejmy nadzieję, że to będzie miało rację bytu. I teraz tak, rzucamy sobie granacik i wygląda mniej więcej to w taki sposób, że mamy sobie oczywiście tutaj mopki. Jak rzucimy granat, no to oczywiście on ten damage zadaje. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam damage tego granatu, no to w najmniejsze mopki bardzo ładnie to wchodzi. Jeżeli chodzi o te cięższe moby, no jest troszkę słabiej, bym powiedział. Dobra, z tego co widzę, tutaj jest po prostu tych mobków ciutkę więcej, no to sobie po prostu oczywiście będziemy rzucali owe granaty. I teraz tak, czas odnowienia granata, no to oczywiście to jest dwadzieścia pięć sekund bodajże, albo trzydzieści, więc jest to całkiem, całkiem sporo, bym powiedział. Więc trzeba oczywiście tutaj bardzo inteligentnie tych granatów używać, żeby po prostu się nie wystrać z całego damage'u już na samym starcie. Dobrze. Teraz tak, grając oczywiście, wiadomo, opieramy się o struktury, zobaczmy damage Smashera. No niezbyt jest to imponujący damage, bym powiedział, ale jakiś jest na pewno. Jeżeli chodzi o te najcięższe moby w ratowaniu świata, no to będzie generalnie problem z ich ubiciem za pomocą owych granatów, ale jeżeli chodzi o drobnicę, no to jak najbardziej się to super spisuje. Dobra, cztery minuty dwadzieścia sekund do końca. Jeżeli chodzi o damage taką oto beczkę, no to bym powiedział pół H P mu zbiłem owym granatem. No to nie jest zbyt może imponujące, Okej. Beczka, odbijamy, proszę bardzo, gościa nie ma i jest super i jest fajnie. Dobrze, co tutaj się dzieje? Tutaj mopki oczywiście nie przechodzą. Okej, tutaj mój mały tunelik chyba na spokojnie sobie daje radę. Um, mhm, mhm, mhm. Jeżeli chodzi o tą misję, no to jest nawet fajne miejsce na ten schron. Aż tak dużo mobów nie przechodzi, jest fajnie zbudowane, więc tak naprawdę ja zbytnio nie muszę tutaj nic robić. A jeżeli chodzi o same te granaty, no to w tym momencie mam chyba ich dwa. No to wiadomo, trzeba oczywiście tutaj bardzo ładnie rozporządzać. Też pamiętajcie, że generowanie granatów sprawia, że muszę po prostu zabijać moby, więc by wypadało oczywiście te mobki eliminować w jakimś tam stopniu, żebym oczywiście te granaty otrzymywał. Fakt, na starcie mam ich oczywiście siedem, ale potem się robi troszeczkę problem, bo potem tych granatów nie mamy zbytnio. Ale oczywiście możemy to nadrabiać strzelając z broni, wiadomo, również strukturami, więc de facto jest to do opanowania, bym powiedział. A sam ten damage, no... jest całkiem okej. Na niższych misjach w ratowaniu świata na pewno ogar wojny będzie sobie dawał radę, to akurat jest sto sześćdziesiąt, więc tutaj wiadomo, jest dosyć ciężko. Nie każda postać daje sobie radę na tak wysokich misjach w ratowaniu świata, ale każdą postacią jesteście w stanie ową sto sześćdziesiąt zrobić. Damage w bossa? No, chyba go połaskoczę troszeczkę, nie? <laughs> Ale wybuch, ktoś go po prostu ubił. Dobrze, widzowie. Tam mamy troszeczkę drobnicy, no to oczywiście spróbujemy sobie nastakować tych granatów. Mm, ale niezbyt to wychodzi, no bo wiadomo, muszę czterdzieści pustaków zabić, zanim ja dostanę owy granat do ręki, więc tak to wygląda. trzydzieści sekund odnowienia, no nie jest to zbyt dobry czas, więc po prostu eliminujemy wrogów tyle, ile się da, jak najwięcej, żeby wiadomo te granaty generować, jak i oczywiście móc zadawać pokaźne obrażenia z nich. Na pewno fajnie by się ta postać sprawdzała na jakichś burzówkach, tak myślę. E, tylko uwaga, jeżeli chodzi o rzucanie granatami z tego tytułu, że po prostu możecie wysadzić beczkę jakąś przy okazji, więc na to również musicie zwrócić uwagę, widzowie. Dobrze, widzę, że fala się zmieniła już dawno, dawno temu, a ja bronię nie tą stronę, co trzeba. No jak sami możecie zauważyć, jak jest fajnie zbudowane, no to autentycznie nie musicie się niczego obawiać, widzowie, jeżeli chodzi o rozgrywanie misji w ratowaniu świata. No i co? Kilka pustaków jesteście w stanie małych na raz zgasić, a tak naprawdę jeżeli chodzi o damage większe potwory, no to wiadomo, nie ubijecie na takiego granata żadnego takiego moba. I ewentualnie sobie może w przyszłości sprawdzimy, jaka postać właśnie pod granaty jest najlepsza. E, dzisiaj ogar wojny z racji tego, że jest w sklepie okolicznościowym, więc warto oczywiście na to uwagę zwracać. E, nie wiem, czemu ten gościu wpuszcza te moby w ten sposób, e, no po prostu już drugi raz mu to niszczę. Wygląda to jak wygląda. Dobra, rzucamy te granaty. Ja się może podleczę, żeby po prostu nie umrzeć zbytnio. A jak tam mój tunelik? No nawet dobrze się sprawdza. Gościu tutaj miotaczem plazmatycznym robi robotę, jest to super. Zobaczmy, rzucę sobie granat, pyk, rozwalę kilka małych mobków naraz i jest gitarka, widzowie, i jest super. Ideolo. Dobra, trzydzieści sekund do końca. Chyba zdążę jeszcze jednego granata rzucić, tak myślę.
Okej. A tutaj coś mi wybuchło, no tak, bo są dzisiaj bardzo fajne misje pod wybuchający impuls, czyli grube pustaki po prostu wybuchają, zadają damage strukturom. Jest to jeden z profitów, którego bardzo nie lubię w ratowaniu świata, jest bardzo mocno przeszkadzający w rozgrywce, no i oczywiście wiadomo, jak nie macie bazy, a tutaj chyba bazy nie mamy, no to wygląda to jak wygląda. Ostatni granat, aha, rzucony w tunel, fajnie, super, ideolo. Rozpoczynamy drugą misję, bardzo dużo zbudowałem, nie będę ukrywał, że nie. Więc zobaczymy, co się w ogóle tutaj wydarzy. Cała fala idzie tutaj, więc ja sobie rzucę granat. No zbyt wielkich uszkodzeń chyba im nie zadałem, chociaż z drugiej strony, a tu w ogóle jest ten profit z leczeniem, no tak. No jak mógłbym zapomnieć, no tak. Z racji tego, że ja bardzo dużo zbudowałem, więc raczej nie powinniśmy mieć problemów z tą misją, tak myślę, tak obstawiam, ale wiadomo, jest jak jest. Bardzo mogę się przeoczyć tutaj, ale coś tutaj rzuca, ty, ja widzę u góry coś się dzieje chyba tutaj. Tak? Tu, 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 tu. I co tu się dzieje? Halo? Proszę mi stąd wyjść. No tak, bo mopki będą tędy przechodzić. No tak, zdecydowanie, zdecydowanie trzeba tutaj ogarniać sytuację. A czemu tutaj w ogóle nic nie jest zbudowane? Halo, zobaczcie sobie damage mgielnego potwora. No taki bym powiedział, całkiem sympatyczny. Dwa granaty mgielnego potwora nie ma, ale ja sobie tutaj coś muszę zbudować, no bo przecież nie mogę być sobą, gdybym czegoś nie zbudował tutaj. Dobra, otwieram kolejnego staka opon, żeby chociaż delikatnie tutaj mogło się to bronić. Dobra, robimy sobie tak, robimy sobie tak, no i chyba sobie salwy postawię, a co? Aha, aha. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, sufitowa, a od razu drugi stak gazówek też sobie otworzę, dlaczego by nie. Tylko te mopki będą tu przechodzić, a ja sobie postawię tak i chyba umrę. Dobra, umarłem, ściana wywalona. Niedobrze, bardzo niedobrze, ale ja sobie zaraz wstanę, to nie będzie absolutnie żaden problem. Eee, dobra, ja widzę, widzę, spokojnie, niech ta bombka wybuchnie, ja sobie wstanę, widzowie. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. Ja te moby będę po prostu stąd wyrzucał. Taki jest plan. Z racji tego, że mamy profit pod wybuchające bomby, no to generalnie ten tunel zbyt długo nie przetrwa, jak go nie ulepszę tier trzy, ale chociaż mi zostaną może ewentualnie owe opony. Dobra, mamy sytuację opanowaną, mój tunel jeden, drugi stoi, jest wszystko git, tylko jakoś tych mobków nie widzę w ogóle, nie wiem, o co chodzi. Okej, dobra, mamy tutaj wiadomo wyrzutnie, jest wszystko spoko, boss już się chyba pojawił. Czekamy na kolejną falę, wszystko idzie w mój pięknie zbudowany tunel, dorzucę sobie również granata, dlaczego by nie? Proszę bardzo, proszę bardzo. No nawet damage bym powiedział satysfakcjonujący w małe mopki i to zdecydowanie, to jest rzecz przede wszystkim istotna. Ale też oczywiście warto wspomnieć o tym, że ja mam również bojowe bity w buildzie. Jak mam bojowe bity w buildzie, no to wiadomo, zadaję oczywiście pięćdziesiąt procent więcej obrażeń i z granata, i z broni, i oczywiście również z pułapek. To trzeba Widzowie, o tym pamiętać. trzy minuty szesnaście sekund do końca, tutaj coś wybuchło. E, tu trzeba niestety dobudować w taki sposób, żeby to po prostu miało ręce i nogi. Jeżeli chodzi o struktury, no będą wybuchać, przede wszystkim będą wybuchać. Ja widzę z tamtej strony znowu mopki idą tutaj, więc trzeba je ewentualnie wypychać stąd. Okej, proszę bardzo, idą sobie naokoło, mi się to podoba, tutaj raczej się nic nie wydarzy. Tak myślę. Idziemy do mojego głównego tunelu, tam jakiś smasher. O, siema, mordo. A, wybuchaj sobie, proszę bardzo. Ciekawe, na ile granatów uda mi się tego smashera zabić. <laughs> Ale ten damage w te potwory jest mały. Naprawdę. Jeżeli chodzi o malutkie mopki, no to jak najbardziej ten damage jest git, ale jeżeli chodzi o takie gruchotacze, smashery, et cetera, no to jest słabo. Gościu, ty jesteś wrażliwy na pułapki, wracaj do tego tunelu, chłopie. Ale tu wysadziły i to srogo, a idzie kolejny smasher, idzie taker, dwie minuty dwadzieścia pięć, niezbyt mi się to podoba. Ale dobrze, że tak się dzieje, to przynajmniej będziecie widzieli, jak tutaj ogar wojny sobie radzi właśnie w takich sytuacjach. Okej, jest taker, proszę bardzo, zaczniemy te moby eliminować. Damage smasherków, żeby nam zbytnio tutaj nie poniszczyły. Chociaż z drugiej strony i tak one będą niszczyć. Rzucę sobie granata? Nie rzucę, bo nie mam granatów już. Okej, dobra, to czyli muszę poczekać dwie sekundy, zanim to się wszystko ogarnie. Mogę już granata rzucić? Proszę bardzo, jaki damage jeszcze stuna złapał, pięknie. Pięknie, widzowie. Ale tak patrząc obiektywnie, no to wiadomo, mgielne potwory na sto sześćdziesiątkach, głównie w smashery, ten damage z tych granatów jest bardzo, bardzo niski. Dlatego polecam sobie grać ogarem wojny właśnie na jakichś słabszych misjach, bądź ewentualnie jeżeli nie macie jakiejś dobrej postaci, a macie mało mocy, no to jak najbardziej się to sprawdzi. Na wysokich aktywnościach w ratowaniu świata, no czegoś tutaj brakuje, przede wszystkim damage'u z granatów. Może kiedyś jakiś rebalans wleci na właśnie tą umiejętność, chociaż de facto patrząc jak się te granaty rzuca, no to one lecą strasznie, strasznie dziwnie, nie? No bo zobaczcie sami, zaraz oczywiście będę miał granata, to wam pokażę. Jeżeli chodzi o właśnie granat z berki, no to on zdecydowanie lepiej wygląda, aniżeli ta tra- trajektoria lotu właśnie w ratowaniu świata, no bo to jest jakaś padaka, no rzucam granata, a on leci jak jakaś... No właśnie. No właśnie, widzowie, tak jakoś tak trochę dziwnie. Fajnie by było, gdybym mógł sobie oczywiście tego granata rzucać troszkę dalej, aniżeli tak. O, proszę bardzo, generowanie granatów, damage takera, pół H P, nawet nie pół H P mu zabrałem. W sumie z tych małych odłamków również do tego pół H P dobiłem, więc jak najbardziej jest to na plus. Oczywiście granat z ogarem wojny, no wiadomo, musicie mieć jakieś tunele pobudowane, żeby to generowanie granatów zdarzało wam się jak najczęściej. Co wy tu robicie? Albo jakieś takery tu rzucają, no w sumie nie takery, tylko te. Skacze, nie mam metalu, żeby to ratować. Chodź tu. Elo? Dobra, nie ma gościa, ale trzeba górę bronić, no bo tam się rzeczy niedobre dzieją.
Oj, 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 dobra, zabudowujemy, zabudowujemy. dziesięć sekund do końca, sytuacja raczej opanowana, sto sześćdziesiąt ogarem wojny zrobicie na spokojnie. No i tak się prezentuje ogar wojny Jonesy na misjach sto sześćdziesiąt razy cztery. Damage z granata, szczególnie w smashery, pozostawia wiele do życzenia, ale w inne mobki jest jak najbardziej ok. Przede wszystkim na słabszych misjach ta postać się sprawdzi o wiele, wiele lepiej niż na takich sto sześćdziesiątkach, z racji tego, że po prostu ten damage z granatów jest jaki jest na tych najwyższych misjach w ratowaniu świata. A za dzisiejszą uwagę bardzo wam dziękuję. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye!